Witajcie, witajcie! A witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku opowiemy ważne sprawy w moim kanale. W dzisiejszym odcinku od dzisiaj do końca września zmieniam na nowy głos. Czyli widzowie, już nie będzie z tego starego głosu na moim kanale. Pytacie czy dlaczego? Bo jeden youtuber mi zobaczyłem na innego youtubera, znacie go, to jest kumpel tego, znacie tą piosenkę Zielone 3? Tak, Kozajcze, to jest Palion. Czyli Palion i jego kolega też, Wojan, tak, Wojan jest jeszcze. W dzisiejszym odcinku zmieniam głos, bo widziałem na innych filmach Wojana i Paliona, na Wojan Games i na Wojan Games, że mają edytory głosy i pomyślałem, kurde, zrobimy serię z Robloxa, już będziemy w Robloxie i zrobimy serię Gdyby było to w Robloxie. Na przykład gdyby było, że Nubek 3 1 2 3 4 grał w Robloxa, na przykład tak widzowie, albo gdyby było, czyli taka starsza osoba grał w Roblox, taka starsza osoba, czy gdyby było, że zwierzęta grali w Roblox. Na przykład, nie wiem, wiewiórka, krowa, pies, kot. Na przykład tak. Widziałem na jednym filmie Wojana, że dalej kontynuuje ten głos, zmienia na różnych filmach, bo to jest bardzo popularne na Wojanie z edytoru głosu i dzisiaj i teraz do końca wakacji do września będzie nowy głos, teraz nie będzie się z samego starego głosu, będzie nowy. Ma na pomysł na odcinek fajny z Robloxa albo z prawdziwego życia. Gdyby było. Dzisiaj, ale spokojnie, już od 4 października, czyli nie wiem, to kiedy to w sobotę, chyba tak czuję, że stary głos już wróci 4 października, już w jesieni tego roku. Spokojnie wróci głos, chcę zrobić najlepszy film, bo mniejszy kanał, bo mam gdzie się skupić, bo mniej się podobają filmów z moim starym głosem, bo będzie lepszy kanał, jakby ten mój nowy głos, gdyby było coś tam, coś tam.
I to było na tyle, siema i do zobaczenia i cześć. I wpadajcie na kanał lopowika.pl, Iwana, S-Games i Oliwiero. I rocznik 961 i Oliwiero Lelele. Polecam serdecznie, gorąco polecam na ich kanał wbić. Polecam. I siema i cześć.